No dzień dobry, zapraszam Was dzisiaj na najbardziej świątecznego vlogmasa, bo dzisiaj ubieramy choinkę. Chodźcie z nami. Choinka kupiona, więc lecimy ubierać. Ja wiem, że Volvo ma taką opcję wypożyczania choinek, ale w Elblągu niestety takiej opcji nie ma, dlatego pojechaliśmy na taki ryneczek choinek i kupiliśmy po prostu od jakiegoś pana choinkę. Jesteśmy z tego bardzo dumni. Chcieliśmy taką choinkę nie za dużą, nie za małą i kupiliśmy 180 cm, ale jest taka właśnie nie za duża, nie za mała, a przecież jest ogromna. Także super, lecimy ją ubierać. Mamy bombki i wszystkie lampki. Kupiliśmy wczoraj trochę bombek, bo uznaliśmy, że chcemy w tym roku mieć ładną choinkę, a w tamtym roku mieliśmy brzydką i od teraz te wszystkie bombki będą z nami latami, z nami, z naszymi dziećmi i z naszymi wnukami. Wielki krok w małżeństwie. No i niestety większość bombek nie ma oczywiście sznureczka, więc jedziemy do mojej mamy do pracowni po nitkę i zaraz wracamy. Nitka wzięta z domu, więc zaczynamy ozdabiać bombki, a później choinkę.
Tak więc choinka już ubrana. My w tym roku ubieraliśmy choinkę bardzo wcześnie, bo jest 13 grudnia, a zawsze w moim domu ubierało się dzień przed Wigilią. Więc duża zmiana, ale w tym roku spędzamy czas w domu. W tamtym roku też nam brakowało świąt przez to, że mieliśmy bardzo dużo pracy, więc tak jakoś poczuliśmy, że to jest ten czas, niedziela, więc idealny moment na ubranie choinki. Pojechaliśmy, kupiliśmy, bo w tamtym roku mieliśmy sztuczną, w tym roku kupiliśmy taką w doniczce. Doniczkę mamy starą, bombki mamy nowe, bo w tamtym roku bombek nie mieliśmy, więc one zostaną z nami na stałe. I to jest też taki bardzo przyjemny moment na to, że wspominaliśmy sobie, jak po prostu w domu zawsze były stare bombki i że rzeczywiście te nasze też będą z nami tak na lata i to były takie ważne decyzje kupowanie tych bombek. No ja sobie zawsze marzyłam o takiej choince z pięknymi kształtami i to, że mamy teraz takiego reniferka, pingwinka, Mikołaja czy bałwana, to jest dla mnie takie spełnienie marzeń. Także na maksa się cieszę. Jestem ciekawa, kiedy wy ubieracie choinki, bo wiem, że u Piotra w domu choinkę się ubierało jeszcze przed ubraniem choinek w sklepach. Więc bardzo wcześnie, jak jeszcze się nie myślało o świętach, to oni już mieli choinkę, także beka. Więc musieliśmy znaleźć wspólny kompromis, połączenie moich tradycji z Piotra tradycjami, tak więc taka sytuacja właśnie. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał, mam nadzieję, że moja choinka Wam się podoba, bo nam bardzo. Teraz proszę bardzo, tutaj pijemy sobie grzańca i zgaszamy światło, zostawiamy tylko lampki i idziemy oglądać Harry'ego Pottera, już trzecią część. Bardzo nam się to dobrze, powoli ogląda, na pół zawsze to dzielimy, może dzisiaj obejrzymy całą, bo jest dosyć wcześnie, jest dopiero 17, już jest tak ciemno. Także no, ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, dajcie znać o swoich choinkach, może macie jakieś fajne historie, może macie jakieś fajne, niepowtarzalne bombki, albo coś tam. <laughs> Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia, pa!